Siema, siema. Dzisiaj zagramy sobie e, w Bedwarsy razem z Mega Teamem. Może pamiętacie Mega Team? E, Pewnie nie.
To przedstawmy się. Mnie, Saper Kubę i
No to ja, ja...
Cześć, jestem Kroksa.
Cześć, jestem Azami.
Cześć, jestem Oliwia.
Dobrze, za chwilę się zacznie gra.
I, i diament
Ja nie wiem. Zhejtowali mnie ostatnio za to, że obudowuję łóżko w takim stylu hot doga, a ja nie wiem, nie znam się na obudowywaniu łóżka, więc nie wiem, co mam odpowiedzieć na taki hejt, no przecież... No.
podbuduję na diamenty. Czekajcie, zielony gdzieś. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. O matko. Oliwia. To jest tak dobra w P V P, o matko. To będzie niestety gra przegrana, ale <laughs> no nie no, może akurat się, się uda.
Sąsiadem jest Saper Kuba. Dobra. To
Nie, rafafunt tu jest. <laughs> Wygląda jak parówka.
chyba wiem, jak go rozwalić. Kupię sobie. Przydałyby się właśnie. Dobra, budki. Hm. Dobra, skradam się. Może nie ma trapa.
Ja nie potrafię speed bridging, speed bridging, bo jestem ułomny. Ale to już swoją drogą. Mm. Debil! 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 Głupi idiota. Raz, dwa, trzy.
Idzie.
Aaaa! Ej!
Mhm. No.
Przepraszam. Na nią iść na tego nuba. Muszę iść na kogoś iść. Muszę na kogoś iść. Muszę. Muszę. Ale nie na nią, bo się boję. No nie, ja... Mm, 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 mm. <laughs> Się za bardzo boję, żeby zobaczyć. Postaram się pójść na środek i zebrać kilka emeraldów, tak żeby sobie przynajmniej te buty załatwić. Okej, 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 okej. No to po łóżku. A ja nie. Sorki. <laughs> Hmm.
Oho, szmaragd, emerald. Możecie napisać w komentarzu, czy mówicie szmaragd, czy emerald. Bo to jest w sumie ciekawe. Ja na przykład zazwyczaj mówię, że emerald. Dobra, idę, idę do czerwonych. Ha. Może... Wow. Wow. Dostałem... Dostałem pułapkę. E. Dobra. Postawię golema w bazie. Dobra, ja nie żyję, ale jest jeszcze mój golem.
Co to za golem? Zabij, zabij! Dobrze, dobrze! Kroksa, uciekaj od tego golema!
Zabiję, golem ją zabiję.
Nie, żyje. <laughs>
Golem. Golem idzie.
Golem ją goni. Ty patrz, ma ser... Boże, złote jabłko. <laughs> O, mater dyjo. Cóż za walka.
Ale dobrze, że sobie kupuję gapesy. Dobrze, że sobie kupiła. Proszę.
Patrz, patrz, jaka walka, kurde, z golemem. Ty umrze.
Teraz to jest... Straciłem wszystkie surowce. Może pójdę do Saper Kuby bazy. O, będzie mnie stać na Sharpnessa, ale co mi z Sharpnessa? Jak mam drewniany miecz.
Ja i tak se kupię. Wróg wszedł na twoje terytorium. O nie. A ja sobie robię zakupy u Super Kuby, no. Straciłem łóżko. Ale to nic. Znaczy w sumie to coś. Dobra, nie. Nie, ona tu idzie. Nie. Dobra, mam pomysł. Najpierw ją rzucę Silver... Wow. Wow! Nie, nie, nie.
Wow.
Ale
O nie.
O mój Boże! To wszystko się nagrało. Jestem niebieski. Nie wiem, kto sąsiaduje z niebieskim, ale oby Kroksa.
Muszę się pierwsze podbudować na... Ojej, kto jest różowy? Jest różowy obok mnie? Nie ma! Nie ma różowego obok mnie. O, jeszcze dwa. Nauczę was, jak obudowywać łóżko stylem motylka. Pierwsze bierzecie deski i tutaj tak ładnie to obudowywujecie. Potem endstone'em. Tutaj, to jest dla większego bezpieczeństwa. I tutaj te dwa rogi przedłużacie o jeden. I to jest taki jakby motylek. I teraz bierzecie szkło. Teraz e, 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 e. Fajnie by było, jakbym od razu miała dwadzieścia osiem. O, <gasps> kto to jest? To ten V I P głupi. To ten głupi V I P. No nie można spokojnie pograć. A ja was chciałam nauczyć, jak się obudowywuje łóżko. Znaczy pewnie umiecie, ale... Nie, tak nie może być.
Dobra, ona się buduje tam. Czyli, że w sumie mogę przez emeraldy do niej pójść. Jest tutaj Kroksa, chyba mnie nie widziała. Albo mnie widziała. I się boi. Różnie może być. Wow. Dobra. To było jakby ciekawe. Ciekawe, dosyć.
Mam przy sobie diamenty. Nie, może ja się wycofam po prostu. Teraz chyba mogę się tam budować. Aha, nie mam budulca. Chyba, chyba mnie nie widziała. O. O! Buduje się do góry. To zły znak. Bo oznacza to tyle, że ja też powinienem. E. Fajny, fajny oponent. Wow, T N T, szybko. Teraz tylko ją zabić. Dobra.
Patrzcie, akcja Kida. To jest normalnie akcja miesiąca. To jest akcja tysiąclecia. Kid zdziwiony! <laughs> Czekam, aż skoczysz. <laughs> Kid się zdziwił. <clears throat> Powodzenia w skakaniu, Kidzie. No co on odwala? Czy on dalej chce mi się wbić na bazę? A kupię se pułapkę na Kida. Dobra, stwierdzam, że koniec. Denerwuje mnie Kid, idę go zniszczyć teraz. Gdzie on jest? No chuj. Chickens, pickens.
To jest najgorsze. Mm, puścił. Nie wiem czy...
Nic, okej. Okay. Mm, Judyta. Siema.
Wow! <laughs> Okay. Dobra, nieważne, nieważne. Okay.
To może pójdę na Azami, widziałem jej obudowę. Więc przyda mi się Super Kuba jeszcze. Super Kuby nie zauważyłem. Dobra, to tak, Fireball, T N T. To powinno wystarczyć. Dam sobie perełkę, tak, i tutaj to. Azami.
Wow. Dobra. Jeszcze do niej nie pójdę, bo się zorientuję. O. Kurde. Zużyłem na nią golema, a ona miała tylko drewniany miecz. Gdzie ona idzie?
Essa, essa, essa. Ale on teraz biegnie do mnie.
Nie!
Czy ja jestem debilem? <laughs> Ja jestem wrogu. Przestań. No zniszczyłbyś se tą szybę, kolego. No rzuć fireballa, to odwrócę. O, miałem caps locka. Ten, co sojusz proponuje. Co się odwala? Brawo, Judyta, brawo! Tymczasem kit. No co, mi zrzucisz T N T na łeb? O, masz motykę. Brawo, brawo ty. No, skacz. Czekam. Ja nie chcę cię fajtować. Ja jak chcesz. Co on tu robi? Dobrze, że mam uzdrowisko w bazie. O ty kidzie! Haha, taki masz plan. Co? Co? Jak to? Kiedy? Halo, pancerz. Muszę kupić sobie ducha. Mmm. To dupa z pancerza. Czy on mi będzie rozwalał łóżko?
Tu już nie ma co czekać. Chyba jest u siebie w bazie, mi się wydaje. Jeśli nie, to będę go szukała. Jezu, atak duchów, a ja nie mam ducha. No fajnie, okej, jest tutaj, jest tutaj, jest tutaj. Wow! Jest! <laughs> Jest, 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 super. Okej, okej, super, super.